Także tak wyglądał pierwszy dzień Lordzika u nas, e, znaczy no w domu e, ekipy, składu. E, a ja wam teraz zdradzę taką ciekawostkę, że Lordzik tak naprawdę nie jest Lordzikiem. Kochani, pamiętajcie, że jeżeli zostawicie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek w górę, to pojawi się druga część tego filmu. Cześć kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę oglądała swoje stare filmy. Nie chodzi o stare filmy na moim kanale, tylko kiedyś, jak wiecie, występowałam na innym kanale. No i teraz właśnie tak sobie stwierdziłam, że chętnie sobie przypomnę, pooglądam, zobaczę, jak właśnie wyglądały moje początki na YouTubie. I zapraszam Was do oglądania i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zostawcie subskrypcję tam na dole. Na początku zacznę od pierwszego filmu, w jakim miałam przyjemność wziąć udział, pod tytułem Najostrzejszy Cheeseburger Prank, czyli jak wiecie, no polegał on na tym, że nie wiedzieliśmy, że w cheeseburgerze jest ukryty bardzo ostry sos. W takim razie zaczynamy oglądanie i zaczniemy od fragmentu, w którym ja się pojawiłam. Z tego co pamiętam, to chyba byłam jako trzecia w tym challenge'u, nie wiedziałam właśnie, o co chodzi.
Ja miałem to samo, stary, też musiałem iść do łazienki.
Dobra, zaraz moja dziewczyna przychodzi, nie?
Ogólnie to podejrzewałam, że coś tam się niedobrego dzieje, no bo jednak no byłam w tym samym domu, wiadomo, byłam w kuchni, no ale widziałam, jak Alex wychodził albo jak dredziarz, że coś jest z nimi nie tak. Więc no wiedziałam, że coś, co, co, coś będzie nie tak. Dobra, już wchodzę.
Moja dziewczyna przychodzi, nie?
Gwiazda wchodzi.
Idziesz?
Idę.
O Jezu.
Ojej. I na czym polega zadanie?
No, musisz jak najszybciej zjeść cheeseburgera.
A co jest do wygrania?
pięćset złotych.
Fajne paznokcie.
Ja się stresowałam wtedy.
Ale nie, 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 musisz styl, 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 za, za, za to jeszcze raz. Dobra, trzy, cztery, start.
No.
No tak to przegrasz.
No na początku dobrze mi szło i dopiero później poczułam tą ostrość.
Dobre? Smakuje ci? Jak tam y, walory smakowe?
Pełną buzią się nie mówi. Pełną buzią się nie mówi. Kulturalnie, pamiętajcie.
Wow, no wow, naprawdę?
Dlatego nie wiem, że Boże, co ty tam dosypaliście? Ale naprawdę to dopiero po jakimś czasie yy, dało się poczuć tą ostrość. No i pamiętam, że wtedy też dużo mleka wypiłam. Tak już pewnie nie wygram.
Ale to...
Ile czasu minęło?
Ale to i tak nie miałaś wygrać. To jest prank.
Jaki prank? Że takie ostre?
No tak.
Z czasem coraz gorzej jest.
O, co ty zrobiłeś? Mówić nie mogę.
No, taki prank, mój pierwszy prank. No, nawet nie wczaiłam, że to prank. Ale naprawdę no, no, to było bardzo ostre i nie jedz się takich ostrych rzeczy, bo później po prostu przez dwa dni bolał mnie żołądek. Ale jak na mój pierwszy film, to wydaje mi się, że poradziłam sobie. No, dałam się wkręcić, no ale cóż, no. Takie życie. Drugi film, który tak najbardziej zapadł mi w pamięć, to był challenge. Polegał on na tym, że trzeba było wytrzymać jak najdłużej w wannie z lodem, z kostkami lodu. Pamiętam, że wtedy no, sporo tego lodu było, sporo kupiliśmy, ale było o co walczyć, bo jak wiecie, w każdym challenge'u była nagroda. Nie wiem, ile tam było. No, pieniądze po prostu się wygrywało. E, I co? No i ja to mistrzynią challenge nie jestem, no i chyba wtedy nie udało mi się wygrać. Nawet nie pamiętam kiedykolwiek, czy, czy kiedykolwiek udało mi się wygrać. W takim razie przejdźmy do oglądania.
Jesteś gotowa?
Jestem.
Co?
Wygram.
Wygrasz?
No, tysiaka.
Myślisz?
Oczywiście, że tak.
Ale to wiesz, ile będziesz musiała przesiedzieć? Wiesz, ile dredziarz y, zrobi za tysiąc złotych? Dużo.
To, nie, nie, to jest nie fair, że jestem pierwsza, bo nie wiem, ile mam siedzieć.
No jak, no to możesz być ostatnia.
Ale miałam wtedy ładny makijaż, taki różowy. Bardzo mi się podobał.
Na, na co, na jeziorze?
No, <laughs> no, no nad jeziorem.
Ale to, to nie jest jezioro, dobra, raz, dwa, trzy wchodzisz.
Na morsowanie.
A ile muszę wytrzymać?
Dobra, a, a jakiś start czy coś?
No to róbcie start! Pamiętam, że najgorsze było w tym to, że strasznie nogi drętwiały od tego lodu. Kończyny ogólnie, ręce i nogi. Ja nie wiem, ile wytrzymałam, zaraz się okaże, ale chyba z piętnaście sekund. Nie! O Jezu, nie, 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 nie ma opcji.
Dobra, start. No dobra, właź. No właź.
Nie, ja mam... Nie!
No właź, no.
Nie! Nie!
No właź.
Stopy mi odpadają!
No właź, no musisz wejść.
Właśnie.
Powiedziałam piętnaście sekund, <laughs> wytrzymałam cztery trzydzieści, więc no, no to, to chyba nie, nie, nie był mój dzień i w ogóle nie mój challenge. Ale tylko na
Właśnie, właśnie.
Ja może jej pomogę?
sekundę!
No bo wyłącz stoper, wyłącz stoper, bo oszukuję.
Mogę jej pomóc?
Dlaczego oszukujesz? No.
A mogę jej pomóc?
No start, raz, dwa, trzy, start.
Mogę jej pomóc?
<laughs> No.
Nie! Nie! Nie!
Dobra, stop. cztery sekundy, wygrałem, już wygrałem.
Nie no, co to miało być?
Wydaje mi się, że ja się po prostu nie nadaję do takich rzeczy, bo ja po pierwsze nie lubię, jak jest zimno, ale też nie lubię, jak jest za gorąco, więc to, to w ogóle nie, nie, nie zadanie, nie wyzwanie dla mnie. No i kolejny raz nie udało mi się wygrać. Mm, nie pamiętam wtedy, kto wygrał, ale chyba Wiola najdłużej wytrzymała, z tego co pamiętam. No. Teraz właśnie tak myślę, jaki film obejrzeć, no i tak wpadło mi na myśl, żeby obejrzeć e, film, w którym świnka pojawiła się e, u nas wtedy w domu. E, pierwszy raz to chyba był film z maja. Z maja, no ja ją pamiętam, dostałam jakoś po urodzinach. Także film pod tytułem Nowy członek rodziny. Ja Wam powiem taką ciekawostkę, bo chyba tego nie ma w filmie, z tego co pamiętam.
To jak właśnie przyjechała do nas i wyjęłam ją z kartonika. W takim kartoniku była, kocyk tam miała. No i wzięłam ją na, na ręce i ona, ona do dzisiaj tak ma chyba. No dalej tak ma. Ona nigdy w ogóle nie chciała dawać się prać na ręce. No i zaczęła strasznie kwiczeć. Ale ja mówię, no dobra, musi się przyzwyczaić. Wzięłam ją tam na rączki, przytuliłam. No i pierwsze co zrobiła, to się na mnie zsiusiała. Także byłam mm, cała mokra. Znaczy, nawet na początku nie wiedziałam, co to jest, bo poczułam po prostu, że coś ciepłego, coś ciepłego, coś mokrego. No i patrzę, a tam po prostu cała bluzka, całe spodnie. No.
Czemu się zamieniłaś?
Jak zamieniłam?
No zamieniłaś z Wiolką. Teraz już ty jesteś siostrą świnki?
No bo ona... Nie, ona już zjadła przed chwilą. I już jest świnka u mnie na kolanach. Malutka, wtedy taka była słodziutka. Lubiła spać na e, kolanach, ale jak ją się podnosiło, no to faktycznie no, darła ryjka.
Ty jesteś siostrą.
Piła wody, znowu mnie obsikała, e, pochodziła troszkę, pozwiedzała dom, no i się zmęczyła już.
W ogóle była tutaj i ona tak wskoczyła na łóżko, czaisz?
No właśnie, taką ciekawostką było to, że ona sama wskakiwała na łóżko, taka malutka. Pierwszy raz była chyba w domu, bo wcześniej chyba w jakimś chlewiku musiała mieszkać. E, a normalnie wskaki-, wskakiwał, wskakiwał na e, łóżko. A jak nie mógł wskoczyć, to tak słodko chrumkał, żeby, żebym zobaczyła, że on chce wskoczyć, żebym mu pomogła, ale oczywiście jak mu pomagałam, to jeszcze bardziej kwiczał, bo nie chciał, żebym go dotykała, także no, miał swoje humorki.
Jak on... Boże, przecież ona jak Bruno wygląda.
Podobna do mnie.
No właśnie mówię, że sobowtóra twojego przyprowadziliśmy.
Daisy, odejdź.
Też jest taka słodka.
No raczej jest słodsze.
No i tutaj właśnie sobie tak słodziutko spała, ja po prostu siedziałam godzinami, ona sobie spała, a ja po prostu się na nią patrzyłam. A...
O, już się kot do tego przyczaił.
Już.
Takie posłanko dla niej.
Weź ją połóż, Karina, w tym.
Teraz? Niech sobie śpi spokojnie.
Ona cały dzień śpi.
O, patrz, mamy dla niej szelki.
Jak dzidzia.
Właśnie musimy przymierzyć, czy szelki są dobre, Karinka. Ale ona cały dzień już śpi.
No właśnie, kolejna sprawa, szelki. Bardzo chciałam ją nauczyć chodzić w tych szelkach, ale nie dało się założyć. No, tak się wyrywała, po prostu tak kwiczała, no, no, nie, nie, nie chciała.
Co się dzieje?
Czy to jest ta...
Ludzie tam?
A może to jest na głowę?
Tak, nowe otoczenie piękne.
To jest tak, że nakładasz, tu wchodzi pies, wkłada łapy i tu zaciągasz, czy to jest...
Ojejku, idź sobie stąd. Nie do ciebie przyszłam. Ułożyć mi to chodź.
Kto?
Ale co?
No to jest i cały czas tu podchodzi.
No bo jest zafascynowana, bo jeszcze świnki nigdy nie widziała.
Idzie do mnie. Cześć.
Także tak wyglądał pierwszy dzień Lordzika u nas, e, znaczy no w domu e, ekipy, składu. E, a ja wam teraz zdradzę taką ciekawostkę, że Lordzik tak naprawdę nie jest Lordzikiem, bo to jest dziewczynka. No, także ciekawe, czy, czy, czy podejrzewaliście coś? Mo, mo, może się, się znaleźli tacy, którzy coś tam zauważyli, że to jednak jest lożka. No ale to nie jest knurek, to jest lożka.
Na dzisiaj już koniec oglądania, ale ja mam dla Was fajną taką propozycję. Napiszcie w komentarzu, który film z moim udziałem najbardziej się podobał. Napiszcie w komentarzu tytuł i może zrobię drugą część właśnie oglądania filmów, w których występowałam. Na pewno wielu z Was chciałoby zobaczyć, jak komentuję odcinek, w którym mm, y, robiliśmy ostrą jogę, tak? Polegał on na tym, że e, y, losowaliśmy różne figury z jogi. Jeżeli nie wykonaliśmy, musieliśmy pić shota, także to był naprawdę pikantny odcinek, także może zobaczycie, jak go komentuję. E, I co? No ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Oczywiście zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz z propozycją filmu. Pa, pa!